Hejka, to ja TęczowaMaja, a w dzisiejszym odcinku otworzę MegaBoxa na Brawl Stars-ie i zagram jedną gierkę. No to zaczynamy.
Taki malutki opening. Tylko jednego, ale tylko jednego megaboxa. Dobrze, oby wyleciało. Musimy liczyć, żeby była szóstka. Jest szóstka, ale możliwe, że to jest tylko Star Power albo gadżet. Dobra, liczmy na zadymiarza nowego. Ale by było świetnie. Max! Jest! Mam Maxa! Jest! Hurra, hurra! Dostałam Maxa! Jak się cieszę. No to będziemy musieli wypróbować Maxa. Brakuje tam kilku zadymiarzy. Mam Mortisa, Pana P, tego Byrona, wszystkich legendarnych i Colette, Lou i Klon Roots. Tak, no. Tak właśnie. Wypróbujemy Max. Ale super! Cieszę się. Dobra, zagramy sobie gierkę na solo Max, nowym zadymiarzem. Świetnie. Pierwszy raz ją mam, więc już raz ją kiedyś grałam, pamiętam. U kogoś. Ale super. Szóste miejsce, szkoda. Ale jak poćwiczę trochę, to będę na pewno dobrze umiała. Plus 2. Dobra, to już kończymy grać.
Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, pa pa!